Czołem, czołem! Mówi do Was Taczewski. Witajcie w moich skromnych progach. Dzisiaj będzie temat taki, który już był nieraz poruszany na tym kanale. Konkretnie były już dwa podejścia do tego tematu. No ale że inflacja galopuje i mamy już prawie osiem procent, więc warto kupować to, co jest tanie, użyteczne i dobre i nie trzeba wydawać zbyt dużej ilości pieniędzy, bo jestem utylitarystą jakimś, w jakimś stopniu tutaj gdzieś i jak coś jest dobre i tanie, to po co kupować drogie? Taką mam y, zasadę. W ogóle to mam nadzieję, że tutaj nie będzie za mocno trzęsło. To taką, takie mam spostrzeżenie. Mam nadzieję, że tego nie widać na kamerze. Tak więc przechodzimy dzisiaj do pięciu noży, kolejnych pięciu noży, które y, kosztują w okolicach pięćdziesięciu złotych. Tylko że zaznaczam, że te pięć dyszek, które trzeba za te noże wydać lub mniej, a czasami ciutkę więcej, ale o tym zaraz, y, to jest oczywiście pięć dyszek z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z grudnia. Za pięć lat to może być zupełnie inna kwota, jeżeli idzie o te modele i, i te noże, które tam Wam pokażę dzisiaj. Natomiast drugie założenie jest takie, że to pięć dyszek to traktuję jako taką granicę, którą można w pewien sposób przejść. Jeżeli nie ma jakiegoś dużego nadwyrężenia tych pięciu dyszek, czyli na przykład pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt złotych, no to również akceptuję taką kwotę i tutaj takie noże również się pojawią. Mam nadzieję, że mi wybaczycie i jakoś tę dychę będziecie w stanie uzbierać. Z tym, że należy pamiętać, że to dzisiejsze pięćdziesiąt złotych to nie to, które było piętnaście lat temu na przykład. Ile można za to kupić teraz, a ile można było kupić wtedy. Nie chcę, żeby ten film znowu był przedłużony, bo wielu z moich widzów, wielu, no część jakaś mała, niektórzy, ktoś tam się znajdzie, zasugerowali mi w komentarzach, że za długo omawiam niektóre tematy i w ogóle bez sens, więc ja mam takie dwie rady. Po pierwsze, warto przyspieszać. Yy, przyspieszać warto bardzo moje filmy i, i zrobić sobie przyspieszenie na razy dwa, więc wtedy ten czas dzieli się jakby na pół. I kolejna rzecz, w większości moich filmów umieszczam znaczniki czasowe, gdzie o czym mówię i co dokładnie omawiam. Tutaj nie wiem, czy to umieszczę, no bo to jednak kolejne po sobie noże, więc po prostu część właściwą i wstęp może jakoś tam gdzieś zakończenie umieszczę i tyle. Ale zalecam korzystać z tych rozwiązań. Myślę, że dla wielu, dla których moje gadulstwo jest nie do zniesienia, jakoś ułatwi to życie. Jeżeli chcą oczywiście oglądać mój kanał, za co serdeczne dzięki. Zawsze są to jakieś tam y, sugestie, które też wpływają na moją jakby tam twórczość. No i przejdźmy sobie do mięsa, do tej właściwej części i zacznijmy sobie od pierwszej pozycji na tej liście, czyli od Alpiny Sport. Konkretnie, już Wam mówię, jest to Alpina Sport Anko Neck Inox. Coś takiego znalazłem. W kolorze pomarańczowo-czarnym, czarno-pomarańczowym, czarnego jest tam więcej. Nazwijmy go roboczo Alpiną Sport Neckiem, bo to jest nóż typu neck. Neck wiadomo, super do E D C, jeżeli ktoś może nosić i nikt się nie czepia, co tam kto nosi na szyi, więc neck do E D C super. Ta Alpina jest jakby no, inspiracją, inspiruje się Morą Eldris. Mora Eldris jest trochę zaprzeczeniem wszystkich innych morek, dlatego że Mora jest zazwyczaj użyteczna i tania, ale brzydka. Często mory są brzydkie po prostu. Natomiast ten nóż jest fajny, ładny, designerski, jest mało użyteczny według mnie i jeszcze jest drogi, bo widziałem, że niektóre wersje tam do dwustu złotych chyba dochodzą. No stuwa to co najmniej, to jest malutko, jak trzeba wydać teraz w tym momencie. Widziałem jeszcze niedawno gdzieś do pięćdziesięciu złotych jakieś takie wersje bieda były, natomiast teraz już w tym momencie to jest niewykonalne, bo chciałem nawet Eldrisa gdzieś tutaj umieścić w tym zestawieniu, ale się nie da. Na szczęście jest Alpina. I według mnie za nóż z jakiejś takiej stali, która nie jest super, hiper, ekstra, mega, a przynajmniej nie jest średnia i w dodatku jest to nóż z plastiku, to takie pieniądze to jest aberracja według mnie, więc dokąd zmierzasz, Szwecjo? Chciałbym zadać teraz to pytanie. Tak więc mamy Alpinę zamiast Mory, to jest podmarka Umarexu. Umarex to on robi jakieś wiatrówki, jakieś takie strzelby na kule gumowe i pistolety na kule gumowe do samoobrony, przynajmniej ja to tak kojarzę i nie nadają się te sprzęty do samoobrony, też tak kojarzę. Natomiast Umarex jako marka niemiecka dość znana, no i mamy tą Alpinę, ogólnie ta marka też produkuje jakieś takie moropodobne noże, więc możecie się zainteresować, bo nie są one drogie. Nigdy nie miałem w rękach, więc nie wiem jak działają, natomiast czemu by nie, można zawsze spojrzeć. Moropodobnych noży w tym zestawieniu jest oczywiście najwięcej. I ta Alpinka jest nieduża, ponieważ całkowita długość tej Alpiny to jest sto czterdzieści cztery milimetry, z czego pięćdziesiąt sześć to tylko głownia i dwa milimetry grubości jest tej głowni, czyli do otwierania paczek ok, do krojenia kajzerek, bo wiadomo, to muszą być niemieckie bułki, cesarskie kajzerki, no to już niestety średnio. Przecięcie sznurka jakiegoś coś takiego ok, ale żeby tam jakieś wielkie rzeczy tym robić, to naprawdę nie. Nawet zwykły mały folder typu Synrenum siedemset dziesięć podejrzewam, że będzie potrafił więcej niż ten nóż. No ale takiego neka się kupuje głównie dlatego, żeby go mieć, a nie żeby go jakoś tam ciężko używać. Do tego jest to oczywiście stal czterysta czterdzieści A, więc to jest nierdzewna i do tego mamy oczywiście plastik, gumę, jakiś tam polimer, coś takiego, więc chwyt jest widać, że w miarę dobrze wyprofilowany, więc podoba mi się to. Oczywiście dostajecie zamykaną na klik pochewkę do tego i, i za dziewiętnaście złotych, bo tyle kosztuje ten nóż. Uważam, że to jest fenomenalna rzecz za dziewiętnaście złotych. Jeżeli macie kupować Morę Eldris, to kupcie sobie najpierw to, będziecie wiedzieć, czy potrzeba Wam takiego noża. Szlif jest oczywiście Scandi dość niski, natomiast jest to spear point z fałszywką, więc zdolności penetrujące mógłby mieć całkiem, całkiem duże. Taki to ciekawy nożyk. A, no i nie powiedziałem Wam, że waży osiemdziesiąt pięć gramów, ale chyba z pochewką, bo nie wydaje mi się, że bez pochewki tyle waży. Chyba z pochewką tyle waży, więc to też naprawdę nie jest dużo i do noszenia na co dzień na szyi, jak możecie, czemu by nie, do takich zwykłych, najprostszych zadań otwarcia listu, koperty, ukrojenia kabanosa, bo jakiejś grubej, grubego serdela to, to średnio. Salceson też nie podchodzi za bardzo, kajzerki odpadają, ale otwarcie koperty, paczki, przecięcia sznurka, spoko. Wydaje mi się, że to jest ok, nóż wszyscy polecają. Jak będę miał, to Wam na pewno pokażę. Kolejną moją propozycją jest Mikov Crocodile, czyli znowu jesteśmy w Europie Centralnej. Tym razem wpadamy do naszych sąsiadów z południa na piwo, knedle i właśnie do Mikova, czyli Mikov to jest w ogóle taka, taka, taki czeski Victorinox trochę, bardzo z długimi tradycjami firma, warto się zainteresować, produkuje różne noże. No i Mikov Crocodile, którego Wam tutaj proponuję, chociaż niestety zauważyłem, że zdrożał i kosztuje w tym momencie nawet do siedemdziesięciu złotych. Natomiast jak uda Wam się wyrwać, ja widziałem w promocjach za czterdzieści pięć złotych nawet ten nóż. Ten nóż to typowy folder i z tą ceną to też jeszcze muszę dopowiedzieć, że bywa różnie, bo są różne wersje, o czym też Wam zaraz powiem. Ten nóż to typowy folder, są wersje z klipsem i są wersje bez klipsa. Blokowany jest backlockiem, takim klasycznym, to jest dość mocna blokada, ja jej ufam, lubię tę blokadę. Jeżeli jest tam w miarę dobra mechanika, to naprawdę jest to ok blokada i nie ma się co przyczepiać do, do niej w ogóle. I ten nóż otwiera się albo za pomocą kołka, albo za pomocą dziurki, jak w Spyderco. I tam widziałem, że od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych kosztuje, ale w promkach podejrzewam wyrwiecie taniej. Według mnie, jeżeli idzie o profil, to jest to clip point, drop point, tak mi się wydaje, to coś pomiędzy. Scandi jest w miarę wysokie, nóż nie jest gruby, bo ma dwa przecinek osiem milimetra, więc krojenie na co dzień powinno być ok. Ostrego jest dziewięćdziesiąt milimetrów, więc też wystarczająco do codziennych zadań. I rękojeść jest jakaś taka plastikowa, jakaś taka tworzywowa, więc nóż nie powinien ciążyć, nie powinien tam gdzieś urywać kieszeni. Zresztą jego waga całkowita to osiemdziesiąt trzy gramy dla wersji bez klipsa. Stal na głowni to oczywiście czterysta dwadzieścia. No jest to tania stal, więc, więc czemu by nie? Jest to ok. W tym przedziale budżetowym to absolutnie uważam, że to jest coś, ym, coś normalnego. Więc jeżeli chcecie mieć pełnoprawny folder z takimi normalnymi rozmiarami, który jest y, dłuższy od Sanrenmu siedemset dziesięć i będzie potrafił więcej, a w dodatku jest tańszy i ma pewniejszą blokadę i jeszcze jest lżejszy, to Mikov Crocodile jest tutaj absolutnie perfekcyjnym wyborem i uważam, że jest to niedoceniona firma, niedoceniona konstrukcja i mało się o nich mówi. Ciekawe czemu. Muszę kiedyś kupić sobie taki jeden folderek i pokazać Wam, co on jest wart, bo, bo wydaje mi się, że nie powinno być to wcale złe rozwiązanie. I ja oczywiście jeszcze nie miałem go w rękach, natomiast opinie, jakie słyszę, są całkiem dobre. No i też nie mogę powiedzieć, żeby firma była jakaś tam krzakiem czy czymś takim. Więc jeżeli się zastanawiacie nad folderem za około pięć dyszek, to Mikov Crocodile jest tutaj wyborem całkiem, całkiem rozsądnym. Kolejna moja propozycja, może dość kontrowersyjna, pewnie się wypowiecie w komentarzach na ten temat, to jest Bardzo bliski krewniak tego noża, czyli noża monterskiego po Gerlach od Oskardu. I będzie to scyzoryk Gerlach Assist dwanaście, ponieważ scyzoryków Gerlach produkuje dwa rodzaje. Jeden, czyli ten podstawowy, to dwunastka i możecie kupić taki scyzoryk już za czterdzieści pięć złotych chyba, o ile widziałem. Ma dwanaście funkcji i nie będzie to tajemnicą, że to jest po prostu całkowita polska zrzyna ze Spartana. Nawet kolor okładzin jest podobny, chociaż Gerlach akurat podobnymi kolorami się jakby gdzieś tam też odznacza, więc, więc nie jest tak, że to jest idealnie ta sama czerwień i tak dalej, no ale, ale jakieś tam mocne inspiracje są i no nie jest napisane, jak jeden z moich widzów się kłócił ze mną, czy może już byłych widzów, że podróbka to, to musi mieć logo i to jest podróbka, bo to w prawie się nie mieści. No ale jeżeli wszystko jest zerżnięte i tylko logo jest umieszczone własne, to co to jest, jak nie kradzież własności intelektualnej? No ja tak po prostu uważam, no, możecie się nie zgadzać ze mną. Natomiast jeżeli idzie o Gerlacha Assist dwanaście, czyli polskiego Spartana, tak bym mógł powiedzieć, to opinie są różne. Niektórzy mówili, że te scyzoryki są nieopłacalne i lepiej kupić, po prostu dołożyć i kupić Victorinoxa. Spartan jest chyba dwa razy droższy, więc czy jest dwa razy lepszy? Tego nie wiem. Planuję też kupić scyzoryki od Gerlacha i potestować, zobaczyć jak to działa, jaką ma stal i, i hartowanie, no bo ym, Victorinox jest znany z tego, że stal może nie ma jakiejś najlepszej stali w scyzorykach, a natomiast jest ona świetnie obrobiona i, i daje to pewne osiągi, bo to nie tylko rodzaj stali, ale też jej obróbka bardzo dużo daje i warto o tym pamiętać. Więc y, mamy tutaj dwanaście funkcji. Ja Wam powiem nie z pamięci, tylko powiem z obrazka, jakie widzę. Jest to korkociąg, jest to szydło, jest to duży i mały płaski śrubokręt, otwieracz do y, puszek i do konserw, dwa ostrza, jedno duże, drugie małe, wykałaczka, penseta i ściągacz do izolacji. No i kółko do kluczy, no to też trzeba zauważyć, że kółko do kluczy jest rozpatrywane jako funkcja dodatkowa, więc wszystko, co macie w Spartanie, tylko połowę taniej, o połowę taniej. Czy to jest świetny scyzoryk? Pewnie nie, natomiast za czterdzieści pięć złotych, jak ktoś by chciał zobaczyć, czy potrzebuje jakiegokolwiek scyzoryka, czemu by nie. A dla tych, którzy chcieliby wydać trochę więcej, to zawsze mogą kupić ten droższy scyzoryk z Gerlacha i zobaczyć, jakie tam są. Tam są funkcje, bo tam jest jeszcze lupa i tak dalej. I nie znalazłem takiego bezpośredniego odpowiednika od Szwajcarów z Victorinoxa. Wydaje mi się, że to gdzieś jest między, nie wiem, Deluxe Tinkerem jakimś albo jakimś Swiss Champem, no coś takiego, nie? Nie do końca Wam jestem w stanie powiedzieć. To moja trzecia propozycja. Czwartą propozycją moją będzie oczywiście Fixed i Fixedów mam tutaj dwie sztuki tak naprawdę, bo powiem Wam o tym, że będzie to jakaś alternatywa, jeżeli idzie o Fixeda. Mamy Mikova, Mikova Briganta, chyba tak się to czyta. Dostępny jest w Polsce w trzech kolorach, żółtym, czarnym i czerwonym. W ogóle ładne te kolory są, ten żółty i ten czerwony, bardzo mi się podobają. I to jest taki moropodobny nóż. To jest nóż za trzydzieści pięć złotych, stal to jest czterysta dwadzieścia.
sto, sto milimetrów jest ostrego. Poniżej dwóch i pół milimetra jest grubości tej głowni, bo to jest dwa i cztery, więc naprawdę to jest taki moropodobny twór, który powinien się nadać na ryby i na grzyby i wszędzie, gdzie byście go chcieli zabrać za trzydzieści pięć złotych. Super. Wyróżnikiem tego noża jest to, że jest to szlif pełny płaski i drop point, jeżeli idzie o profil, tak mi się przynajmniej kojarzy, więc to jest taki, taka moja alternatywa. Jednak tą drugą, czyli właściwą propozycją będzie fixed, czyli nóż z głownią stałą, dla tych, którzy terminologii do końca jeszcze nie znają, który będzie neckiem, czyli noszonym na szyi i będzie to oczywiście Ka-Bar Skeleton Black. I jest to nóż, który jest wyprodukowany przez amerykańską firmę Ka-Bar, oczywiście podejrzewam, że nie w Stanach, tylko dzisiaj już gdzieś tam na Dalekim Wschodzie. I ten nóż wyglądem nawiązuje do tego legendarnego noża, do tego dwanaście siedemnaście, ja go tak mówię, bo nie wiem, czy to się tysiąc dwieście siedemnaście mam nazywać, dwanaście siedemnaście chyba tak jest najłatwiej. Nawiązuje wyglądem, oczywiście trzeba użyć tam jakiegoś sznurka, może to być parakord, o parakordzie też zrobiłem osobny odcinek, polecam. Może to być parakord do wywiązania tego, tego noża, tak żeby się go dało wygodnie trzymać. Nie jest to wielki nóż, no bo w tym budżecie ciężko znaleźć nóż, który byłby full tangiem, jeżeli idzie o fixedy. No raczej to są konstrukcje moropodobne, jak ja to nazywam. Jeżeli idzie o specyfikację, to jest to stal pięć C R piętnaście, czyli Chińczyk jakiś na pewno i mało mi mówi ta stal, nie znam jej osiągów, no ale chyba nie będzie jakaś taka mm, zła, żeby się tam gięła jak plastelina. Hartowana jest podobno do pięćdziesięciu siedmiu pięćdziesięciu dziewięciu H R C, więc w terenie, jeżeli byście chcieli takiego noża używać, to oczywiście da się go gdzieś tam naostrzyć. Jeżeli idzie o długość i grubość ostrza, to jest sześćdziesiąt cztery milimetry na trzy przecinek dwa milimetra, czyli to jest gruby dość nóż, trzeba tutaj nadmienić, przez co będzie miał jakiś tam zapas mocy. Natomiast nie będzie to nóż, który będzie idealnie kroił w plasterki półprzezroczyste pomidora czy cebulę. Oczywiście jak przystało na tego typu nóż, jest to nóż o profilu clip point na pełnym płaskim, który ma świetne właściwości penetracyjne, bo ma jeszcze fałszywkę. Więc to taki trochę nóż taktyczny, nóż survivalowo-wojskowy, może też tak być rozpatrywany, jeżeli idzie o neka, nie? No bo to jest mniejszy po prostu nóż. Natomiast jeżeli idzie o wagę, o ciężar, to waży tylko trzydzieści dwa gramy, więc coś fenomenalnego. Nawet się zastanawiam, czy te trzydzieści dwa gramy to jest prawdziwa waga, czy to coś tam nie, nie pocyganili gdzieś tam. No nie wiem do końca, ale tak piszą w specyfikacji, więc zapowiada się ten nóż całkiem nieźle. I jeżeli idzie o neki, to wiadomo, że nek taki gruby i taki mocny zawsze będzie mocniejszy od folderu, więc może to być spokojnie nóż zapasowy gdzieś w teren, jeżeli byście zgubili główny nóż, albo jeżeli bierzecie jakąś tam piłkę, ramówkę, toporek czy coś takiego do lasu, to jako nóż bushcraftowy do przygotowania żarcia też wystarczy. No nie musicie tam przecież półprzezroczystych plasterków, czegokolwiek ciąć, prawda? Cena tego noża przekracza lekko ponad pięć dyszek, czyli w normalnej cenie możecie go za jakieś pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt siedem złotych wyrwać, natomiast w promkach podejrzewam, że będzie dużo taniej i w okolicach nawet czterdziestu pięciu czterdziestu złotych można będzie go kupić. Więc myślę, że to dobre rozwiązanie. Co do pochewki nic mi na ten temat nie wiadomo. Mam nadzieję, że coś jest, dzięki czemu będzie można go nosić na szyi, no bo gdyby nie było, to trochę bez sensu. Kabar zawsze dodaje jakieś takie plastikowe pochewki. Nie są najwyższych lotów, natomiast, natomiast są ok, wystarczające. Za te pieniądze czemu by nie? Przejdźmy sobie do propozycji numer pięć. I propozycja numer pięć wynika z moich doświadczeń remontowych i z rozmowami, z rozmów z ludźmi, którzy pewne inne czynności wykonują i pracują w pracach, których ja nigdy nie umiałem wykonywać i nigdy ich nie robiłem. I ten nóż będzie to nóż z ostrzami wymiennymi, co świadczy o tym według mnie, że jest jakimś tam dalekim kuzynem czy krewniakiem tapeciaka. I najpierw o tapeciaku słów kilka. Tapeciaki bardzo polubiłem podczas remontu, bo to są noże, które są bardzo tanie w eksploatacji. No bo wyobraźcie sobie skuwaną z tysiąca dziewięciuset warstw stal, która jest przerobiona na piękną, idealnie zrobioną głownię waszego noża za tysiąc złotych. I oczywiście można używać takiego noża w naprawdę ekstremalnych warunkach. Jeżeli się chce ostrzyć taki nóż, to współczuję potem, kiedy on jest totalnie zajechany. Natomiast mi by było osobiście szkoda. Nie lubię zużywać y, drogich przedmiotów, jak nie ma sensu, żeby ich zużywać i można to czymś zastąpić dużo, dużo tańszym. No tak po prostu mam. Może jestem sknerą, nie wiem. Y, więc nóż typu tapeciak jest bardzo tani w eksploatacji. Ja uważam, że tapeciak to każdy powinien tapeciaka gdzieś tam mieć, bo to jest nóż, którego się nie da zastąpić czymś innym. Nawet bardzo cieniutkim ostrzem jakiegoś malutkiego nożyka składanego. No chyba Opinela, ale to, to też nie za bardzo, bo to, to też nie jest ten level jeszcze ostrości i tej wymienności. Potem spróbujcie taki delikatny, taką delikatną głownię takiego Opinela, nawet małego, spróbować wyprowadzić do takiego stanu, jaki był. A w tapeciaku wystarczy złamać ostrze i to jest wszystko. Więc jeżeli idzie o tapeciaki, to polecam, tylko raczej nie te plastikowe dodawane w gratisach i tam w jakichś promkach i tak dalej, tylko już takie trochę droższe za dwie, trzy dychy, no bo taki nóż będzie służył na lata. No i nie zgnieciecie go butem, ani nie rozpadnie się, kiedy upadnie Wam, nie wiem, z kieszeni Wam wypadnie, to się nie roztrzaska w drobny mak, bo to będzie najgorsza, najgorszy chiński plastik. Więc tapeciaki ok, a moja propozycja to jest nóż, który ma wymienne ostrza i jest nożem składanym. Robią takie narzędzia, takie noże firmy, które zazwyczaj zajmują się narzędziami budowlanymi albo elektronarzędziami, albo czymś takim, no, ta branża mniej więcej, żeby Was tutaj gdzieś tam pokierować. Ja wybrałem sobie, bo są piękne, wściekłe czerwone, wściekle czerwone są to noże. Wybrałem noże takie typu Milwaukee i one się nazywają Fastback. Fastback, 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 chyba Fastback się nazywają te noże. Milwaukee, w ogóle to się bardzo dziwnie pisze, ale już Wam pokazuję te, te noże, bo to jest cała rodzina noży. I ja dzisiaj wybrałem dla Was Fastbacka, który kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych. No jeszcze niedawno kosztował troszeczkę taniej, jakiś czas temu, natomiast już pięćdziesiąt dziewięć złotych trzeba za niego wydać. Ale jakbyście chcieli, to jest oczywiście nóż tańszy za czterdzieści złotych. I to też jest nóż, któremu nic nie brakuje i będzie miał te wszystkie funkcje, czyli będzie nożem składanym, z klipsem, z dziurką na jakiś ogonek i będzie miał wymienne ostrza. Czy ma y, pojemnik w sobie jakiś na dodatkowe ostrze. Tego nie wiem, natomiast z, z doświadczenia wiem, że większość takich narzędzi, tego typu narzędzi ma taki, taki właśnie w środku jest jakieś takie miejsce, gdzie można jeszcze mieć, przechowywać jakieś tam dodatkowe ostrze, że jakby się to stępiło jedno, to można je wymienić na szybko bez biegania po szafkach i szukania tam gdzieś tego kompletu tych ostrzy nowych, czy tam tych żyletek, jakby to zwał, tak zwał. Ale też pamiętajcie, że z jednej strony możecie zużywać to ostrze, potem z drugiej, jakbyście mieli dodatkowe, to tak naprawdę cztery ostrza są, więc, więc to też już jest dość dużo. Nawet jakby były dwa, to to nie jest aż taka tragedia. Jeżeli idzie o użyteczność tego noża, no to oczywiście kanapki nie ukroicie kiełbasę jakiegoś tam serdela, to też nie za bardzo, ale już kabanosy spoko, nie? Więc no kanapki też nie posmarujecie takim nożem, bo to jest nóż do zupełnie innych zastosowań i według mnie to jest nóż do precyzyjnych, bardzo mm, ostrych cięć, które są potrzebne gdzieś tam w jakichś takich bardziej specjalistycznych pracach. To, to nie jest otwieranie listu. Więc raczej według mnie jest to nóż przeznaczony typowo do pracy, typowo jest to narzędzie, chociaż można dzięki temu, że ma klips, nosić go na co dzień, bo jest też składany, więc, więc okej. A z tapeciakiem sobie nie wyobrażam. Natomiast nóż za pięćdziesiąt dziewięć złotych, no bo ten za czterdzieści ma tylko podstawowe funkcje, to ten za pięćdziesiąt dziewięć złotych ma jeszcze funkcję, przynajmniej taką, którą widzę, to jest nóż bezpieczny. I definicji noża bezpiecznego Wam nie podam, bo do końca nie wiem. Nie znam się na nożach bezpiecznych aż tak, natomiast według mnie jest to nóż, gdzie ta głownia nie jest cały czas wysunięta, gdzie nie możecie się nią zranić. No bo umówmy się, to jest slip joint i jak go otworzę, to cały czas możecie się nią zranić, tą głownią. Jak go zostawicie, ten nóż, i przyjdzie Wam małe dziecko, to się zrani tym nożem i się zarżnie, a bezpiecznym nożem się nie zatnie, no chyba że bardzo się, bardzo się musimy, będzie musiało postarać, bo noże bezpieczne, dwa rodzaje, jakie ja znam, to takie, że trzeba nacisnąć i wtedy ostrze się wysuwa i często jest to ostrze ceramiczne, a nie na przykład metalowe i to jest taki nóż do folii, jakichś takich taśm plastikowych, bind i tak dalej. To tak mi się przynajmniej kojarzy. Natomiast drugi typ ostrza to jest taki, który ma hak albo ma szczelinkę. I w tą szczelinkę trzeba dopiero jakiś sznurek włożyć, jakąś folię właśnie, jakąś folię stretch, czy worki, czy coś takiego i tam dopiero dacie radę przeciąć tym ostrzem, a nie jesteście w stanie włożyć tam palca, więc jest to poniekąd nóż bezpieczny. W ogóle jest bardzo dużo kategorii noży bezpiecznych. To jest oddzielny temat i, i szapoba dla ludzi, którzy się znają. Wiem, że jest ktoś w Polsce, kto takie narzędzia robi. I nie wiem, jak znajdę link do ich kanału, bo mają, to Wam podlinkuję. Też możecie zobaczyć, co tam robią, bo może to jest interesujący dział dla kogoś, na którym ja się słabo znam. Więc ten nóż za sześćdziesiąt złotych wydaje mi się taki fajniejszy, bo jest coś, czego na co dzień nie ma i w innych nożach nie ma. Natomiast są jeszcze droższe noże i są na przykład wersje z bitami. I możecie mieć bit, załóżmy z płaskim i z Philipsowym śrubokrętem, no bo jeżeli potrzebujecie tego gdzieś na co dzień przy majsterkowaniu jakimś, przy budowie czy przy remoncie, no to, no to jest to naturalne, że lepiej to mieć niż tego nie mieć. Ale to nie jest wszystko. Milwaukee robi oczywiście folder jakiś taki robi, też Wam o nim opowiem. I są też inne marki, więc nie przywiązujcie się do tego, że ja takie coś wybrałem. Ja Wam podam dzisiaj, nawet sobie otworzę tutaj, podam Wam yy, Alternatywę w postaci marki, którą znacie, jeżeli się interesujecie nożami, i będzie to Gerber. Gerber produkuje coś takiego jak Gerber Edge Utility Industrial. To jest nóż bardzo podobny do tego od Milwaukee za czterdzieści złotych. On po prostu się otwiera i zamyka i ma wymienne trapezowe ostrze, żyletkę, tak bym to mógł nazwać. I to jest wszystko. Yy, chyba. Oczywiście te noże powinny być blokowane, żeby się tam nie zamknęły na ręce, skoro są otwierane, a nie jakby stałe. I ten Gerber kosztuje też czterdzieści złotych z tego co widziałem, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to praktycznie każde podobne narzędzie z jakiejś tam uznanej i dobrej marki będzie według mnie dobre. No ja też nie testowałem wszystkich, nie znam wszystkich. Milwaukee to miałem tylko w ręce raz tego Milwaukee i, i okej, był dla mnie okej, nie był zbyt ciężki, więc, więc spoko. Ale z czego też do końca był, to Wam nie powiem i też tego gdzieś tam nie piszą, więc no trudno mi trochę to, to tak opowiedzieć dokładnie. Natomiast ten Industrial, ten Edge Industrial, z tego co wiem, ma lepszy chwyt taki, więc też na plus, jeżeli byście chcieli. Jeżeli ktoś potrzebuje takiego narzędzia, to czemu by nie? I przejdźmy sobie teraz do podsumowania i w tym podsumowaniu trzeba będzie podziękować. Trzeba będzie podziękować jednemu z moich y, widzów, który też ma kanał na YouTubie i jest to młody chłopak Aleksander Janus. On mi tu dużo, bardzo dużo propozycji podesłał. W sumie tych propozycji to by było tyle, że jeszcze z cztery takie materiały bym nakręcił. Natomiast niektóre odrzucam, no bo ile można nożo, noży moropodobnych podrzucać. Hultafors, Fiskars, Mora, y, jakieś tam Bahco chyba robi, y, właśnie y, teraz Mikov. I Mikova Wam podrzuciłem dlatego, że y, jest trochę inna budowa tego noża, nie ma tam Skandii i jest to inna marka, której tu jeszcze nie było, więc czemu by nie. A marka jest znana, uznana i bardzo stara, więc warto się nią też zainteresować. No i z Europy Środkowej, a nie gdzieś tam z Chin. Więc bardzo serdecznie dziękuję Aleksandrowi za tą merytoryczną pomoc, była nieoceniona. Dużo też tu było mojego wkładu, więc powiedzmy, że w ramach kooperacji gdzieś tam ten odcinek powstał, takiej kooperacji merytorycznej, no bo nie wystąpił mi tutaj żaden gość. Może kiedyś ktoś będzie chciał i się dogra do tego, co ja tutaj robię. Czemu by nie? Można pisać w razie czego, jeżeli ktoś ma jakieś propozycje i, i jakieś takie rzeczy by chciał robić wspólne, bo ja też nie wszystko wiem. I to by było na tyle. Pamiętajcie, że możecie ten kanał wspierać poprzez dawanie mi łapek w górę, bo chyba w dół już nie ma, oraz subskrybowanie tego kanału z dzwoneczkiem. Bardzo mnie to motywuje i bardzo wspomaga rozwój tego kanału. Tak ogólnie to nie mam jeszcze tysiąca subskrypcji, więc nie mogę mieć tu reklam, więc jeżeli widzicie reklamy, to robi je sam Google dla siebie i ja nic z tego nie mam, więc pomijajcie je w diabły wszystkie, nie? Bo to, to nie są moje reklamy, nic z tego nie mam. Druga rzecz, jaką Wam chciałem powiedzieć, to oczywiście to, że sekcja komentarzy należy do Was. Propozycje, konstruktywna krytyka zawsze. Pamiętajcie tylko, żeby to było w kulturalny sposób, z kulturą, bez bluzgów i tak dalej. Ten kanał też oglądają, oglądają młodsi widzowie i, i nie chcę, żeby się tu uczyli bardzo negatywnych wzorców. No i oczywiście pamiętajcie, że znajdziecie mnie na Instagramie, na Twitterze, na fanpage'u tego kanału oraz na fanpage'u i na kanale DoPotęgi. A mi nie pozostało nic innego, jak tylko pożegnać się z Wami w tradycyjny sposób, także pozdrawiam.
I w ogóle to nie wiem, czy zauważyliście, ale tu siedzę tak krzywo, ponieważ tu jest mój kolega, który mi przyszedł trochę przeszkadzać. I to jest kolega, który przeszkadza mi już od roku, ale jak pan, czyli ja tu siedzę na tym fotelu, to chochoł, bo to jest chochoł, bardzo lubi tu być i dlatego tak krzywo siedziałem, a on se tu leżał, bo wiadomo, nie mogę mu zejść, bo on się trochę zachowuje jak pan i władca udzielny tego domu. Także tak, tu jest chochoł. Przywitaj się, chochoł. To ci zimno jest? No już ci lepiej teraz widzę. No dobrze. No, to by było na tyle.